Jedna rzecz. Po pierwsze, możesz uderzać w Marcina, jak tylko ci się żywnie podoba, tak? Możesz mówić, co chcesz o Marcinie. Masz do tego pełne prawo. Ale jeżeli uderzasz w, w całą galę, to licz się z konsekwencjami, bo tam nie tylko jest Marcin. Marcin to jest... Marcin, powiem ci szczerze, Marcin tam pełni rolę taką samą jak ty. Ja nie będę mówił brzydko, ale jest... On prowadzi tylko tą galę, tak? Rekomenduje ją. Jest, jest, był na początku jej twarzą. To już niebawem wszystko się zmieni, ale ty nie masz prawa obrażać ani uczestników tej gali, bo być może tam są dobre chłopaki, być może tam są fajni ludzie, którzy mają więcej honoru niż tobie się wydaje. Mm. Albo inaczej, więcej honoru niż ty oleju w głowie i zdrowego rozsądku. To po pierwsze. Po drugie, ja mam tam udziały w tej gali. Nie tylko mam, nie tylko biorę czynny udział w taki sposób, że będę po raz kolejny gdzieś tam swoich sił próbować. I teraz nieważne jakich sił i w jaki sposób to zrobię, nieważne. Poza tym jeszcze mam udziały finansowe, gdzie włożyłem w tą galę, w, w, w tą federację jakiś tam hajs i, i jestem tam do działu, jak to się mówi, tak? Czyli biorę z tego pieniążki i daję też szansę przy okazji tego wszystkiego innym ludziom, którzy chcą zmienić swoje życie, zaistnieć, w jakiś sposób zmienić to życie. Daję im taką możliwość, bez, bo nie jestem człowiekiem małej wiary, tak jak ty, czy jakiś inny tam, yy, yy, no nie będę wymieniał nazwisk, no ale jest was dwóch tak naprawdę, tak? Tych grupa wsparcia. Więc klepcie się tam po plecach, niedługo będziecie się klepali po czymś innym. Mało tego, że dotykasz yy, w jakiś sposób całej tej gali V I P M M A, gdzie nawet nie wiesz, kto jest ich wła-, nawet nie masz pojęcia, kto jest właścicielem tej gali, kto tam wpakował hajs, kto chce pomagać ludziom młodym, starym, ludziom z różnych środowisk, nie tylko, nie tylko z środowisk przestępczych, ale każdy zasługuje na szansę, każdy. Albo ją wykorzysta, albo nie. A ciebie to guzik obchodzi, kto to wykupuje, kto to ogląda. I ty dajesz świadectwo siebie samego, tym, co mówisz. To po pierwsze. Po drugie, to jak formułujesz zdania. Przecież ty jesteś takim ćwierć kurwa durniem, że ty nawet nie potrafisz się wypowiedzieć. I to nie, czy to jest od tych dildo, które wyłapałeś na głowę, czy się uderzyłeś w głowę, czy masz problem z oddychaniem i niedotlenienie mózgu objawia się w taki, a nie inny sposób. Słuchaj, jesteś taki wyurowany? To dawaj na twoich zasadach, na zasadach boksu ze mną, z ulicznym, normalnie z ulicznikiem, zwykłym chłopakiem z ulicy. Dawaj i zobaczysz, co ci zrobię. Kurwa, przysięgam ci w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen, że się przygotuję. To będzie jedyna, to będzie jedyne starcie, na, do którego się przygotuję. Same, same pięści, tak jak kiedyś w szkole podstawowej się wychodziło za szkołę na zasadach, że same pięści, tylko ręce i nic poza tym. Śmiało. Jestem niższy od ciebie, masz dłuższy zasięg rąk. Dawaj, chcesz?
Mów kiedy, yy, organizuj to i zobaczysz, jak cię zetrę na miazgę. Wytrę tobą podłogę, bo tego jesteś wart. Jesteś zwykłą ścierką. I to z tobą zrobię. No, bo zrobiłeś coś, czego nie powinieneś robić. Za bardzo się rozpędziłeś. Przesadziłeś, przekroczyłeś pewne granice, bo Marcin to Marcin, a gala to gala. Marcin jest pracownikiem, współpracuje z nami, ale nie jest jej właścicielem. Nie jest jej, nie ma nic poza tym wspólnego, że prowadzi tą galę i napędza jej gospodarkę. To, że zrobili to z Andrzejem, co zrobili, to zrobili. To jest ich prywatna sprawa. Ludzie chcą oglądać różne wydarzenia ciekawe, tak?